Witajcie moi drodzy, z tej strony witam Was Piotrek. W dzisiejszym materiale chciałbym wspólnie z Wami wykonać ostatnie zlecenie morskie. Powiem Wam od mojego ostatniego materiału tutaj w grze zrobiłem tutaj spore postępy. Przede wszystkim pokonałem 4 legendarne okręty. Najbardziej dały mi w kość dwa hiszpańskie. Te brytyjskie akurat nie były zbyt trudne. Oprócz tego ulepszyłem już tutaj niemalże mój statek zwany Kawką. Jak widzicie, wszystko jest niemal na 100%. Broń i opancerzenie 100%, ładownia 94% i polowanie z harpunem 100%. Także wszystko tutaj niemalże ulepszone niemalże na 100%. No i tutaj Wam powiem, gra przede wszystkim wciąga właśnie te dodatkowe zadania są tutaj właśnie bardzo tutaj takie absorbujące, oprócz tej fabuły głównej. Jedno z tych dodatkowych zadań właśnie są tutaj zlecenia morskie. Tak jak mówię, jak widzicie, tutaj ostatnie zlecenie mi zostało. Właśnie chciałbym je wspólnie z Wami przejść. Zobaczmy tutaj, co on mają, mam tutaj tym razem do zaproponowania. Poziom trudności widzę bardzo wysoki. Witaj, Kaprze. Ze smutkiem skreślam ten dzień w kalendarzu, jako że kończy on moje czasy aktywnego kupiectwa. Okoliczności zmusiły mnie do przejścia w stan spoczynku, choć nie sądzę, aby moi wrogowie pozwolili mi się wycofać bez walki. Błagam o Twą pomoc, gdyż obawiam się, iż zarówno Hiszpanie, jak i Brytyjczycy wkrótce spróbują mnie dopaść. Podpisano Milo van der Graaf, były uczciwy przedsiębiorca i nieustający przyjaciel. No to pomożemy staremu druhowi. Ostatnie zlecenie. Odszukaj Holandera. Zobaczmy, kto to jest. I zobaczmy, gdzie to na mapie się znajduje. Aha, obszar jest mniej więcej tu. No to płyniemy. Tu jak widzicie, kawka niemalże na 100% ulepszona. Wszystko jest tutaj niemalże w złotych barwach zrobione. Dużo wydałem na tą łódź, na ten statek, ale warto było. Bo jednak pokonanie legendarnych 4 okrętów tutaj było wyzwaniem.
Every last scrap of duck!
O, jakiś duży statek. Zobaczmy. Jeszcze nie widzimy, jaki to jest poziom.
A poziom 36. Muszę chronić przyjaciela. No dobrze.
That's bloody missed! On your mark, Captain! Take a shot right there, sir!
Hold her in!
Studs up! Let's get moving! Douse off
We're going to hit them!
Get the mains free!
Loose topsails, gallants and royals!
Cruise up! Ease her six!
Take them all in! Go! Go!
Z moździerza będziemy ich atakować. No już wróg został pokonany.
Loose and trim
Ale widzę, że musimy...
Cast those sheets back! Hurry!
Fire! Hit up there, sir! That'll wipe 'em out! Ready to fire, sir! Fire! Look, Captain! Put a shot right through there! Mains out!
Dobra, ci już załatwieni.
Let's catch
More sail! All sail! Give me some speed!
Come on those stairs! Hold that blow!
Top! Gallants! Royals! Stud!
Widzę też pogoda taka tutaj się rozrobiła niedobra. Ale damy radę.
Larboard! And it's not just the one ship, Cap!
Get our dogs ready to
Ready to fire! Fire! Incoming ship! Guns out! More trouble, Captain! Fire!
Hold her in!
Shorten sail! Get off the squall!
Muzzle your top!
Fire! Fire! It's right there, Captain! Ease off the wind!
No i załatwieni.
Quit your starboard!
Let out some sail!
Ale to wiecie.
Loose mainsails! Man your sheets!
Tak łatwo poszło dlatego, ponieważ moja łódź, mój statek już jest tutaj bardzo ulepszony, niemalże na 100%.
Unfurl mains! Let's
Brace yourselves for collision!
Oscar is door! Cloud on every inch of sail!
Hold her in!
Fire! Take a shot right there, sir! Awaiting orders!
O, widzę następni wrogowie.
To starboard!
Our merchant friend has earned himself some serious enemies.
Some sort of cargo there, sir.
Aye, Captain. They seem rather committed to his capture.
Christ, this reward better be worth it.
Poziom 60.
Reef in all top!
Lay aloft the fire! Royals! Now! Lay aloft! Barges plug! Look, they fire more! Fire! Down to the ship, can we?
Fire! It's a sir!
Cannon ready! Stay out of their way, Captain!
Fire! There, sir! Good shot and triple up! Fire! Fire! Round in all eyes! Fire! Look, Captain, a well-placed shot there! Fire! Fire! Get them aloft! Douse all sail! Fire! Loose main sail! As much sail as you can!
No, chyba poszły.
Ease off the wind! Hold down and clew up! Get the mainsails into the wind!
Mains loose, you hear the news?
Good! More sail!
Brace for impact!
All sail! Fancy a wee swim, do you?
Tutaj użyjemy, wam powiem, takiego fajnego, szybkiego taranu.
Reef the topsails and gallant!
Tą nagrodę otrzymałem, jak pokonałem jednego z hiszpańskich legendarnych okrętów.
All sail!
Zaraz wam pokażę. Polega to na tym. Widzicie, rozpędza się moja łódź.
Fancy a wee swim, do you?
Jest taran, tak zwany szybki. No i moi drodzy, udało się! I zdobyliśmy nawet trofeum Wilk Morski. Schematy widzę, koło sterowe z Aquili. Jest teraz dostępne w kajucie kapitana. Super! Także moi drodzy, to było ostatnie z takich dodatkowych zleceń. Nawet fajne wam powiem było, nie było tak nudne. Także gra, powiem wam, naprawdę wciąga. Tak relaksuje i jest spoko.
Douse the royals and
Dobrze, no to wróćmy tutaj.
Właśnie, gdzie by tu teraz iść? A pójdę sobie tutaj właśnie chyba tam, gdzie byłem wcześniej, bo jeszcze widzę do zabrania skrzynki, fragmenty Animusa, ale tego wam oczywiście tutaj pokazywać nie będę. Jeśli dzisiejszy film wam się podobał, to proszę was o lajka, subskrypcję, komentarz, co sądzicie o tej grze. Czy wy też tak jak ja lubicie powracać do starszych tytułów, grać w nie? Bo ja uważam, że czasem warto, jeśli jest oczywiście dobry tytuł, to warto dać mu kolejną szansę i warto tutaj pograć.
You need to vanish, friend.
Także moi drodzy, dziękuję wam za tutaj spędzony czas. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!
Happen to me sometimes. I am the